Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku przechodzimy obsydianowy szczyt. Szóstka.
Szóstka.
Ta, bierz. O. No i lecimy.
Dobrze, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy.
Siódemka jest bardzo trudna, więc widzowie bierzemy szóstkę.
I myślę, że prosto do celu. Co? Nie będziemy tak prosto za tym.
O, ostatnio widzowie to dobrze zagrałem.
Arcyzłosadnik zbiegł na mury obronne zamku wniosłego bloku, ale nie mógł daleko uciec. Szybko przedrzyj się do najwyższej wieży.
Dobra.
Władza arcyzłosadnika i jego rządy terroru dobiegną dziś końca.
Czyli że go pokonamy. Nowy cel, goń arcyzłosadnika, dobra Mati. Teraz sprawdzę, jak działa moja ta. Aha, jeszcze nie działa? Rozumiem, dlaczego nie działa.
O, masz strzały?
Hehe, jakie strzały? Jakie strzały?
Nie, te nożyki są ciekawe. No strzały tam były, wziąłeś?
Jakie strzały?
Wziąłeś.
Ja tam nawet nie byłem, stary.
Okej.
A ty co?
Nie, bo tam były strzały. No jak wziąłeś, to spoko.
Aha.
Mhm.
O, Boże, to jest bardzo OP, widzowie. Dobra, widzowie. O.
Przerwa jeszcze, fajne. Możesz przeskoczyć sobie, żeby to wziąć.
O. Jak przeskoczyć. O!
O, albo tak. Dobra, no to już bądźmy tu.
A. Wow. Dobra. Kiedy mi się to wreszcie odnosi? Spadł. O!
A właśnie, ale nie używaj tego, bo to cię kosztuje dusz, wiesz? Więc może zbierzmy sobie te dusze i będziemy tego używać na bossie. O, dużo klepią.
Czekaj. Nie padaj, Mati, nie padaj.
Dobra, użyję trochę przy tych samonów.
A! Stawcie mojego brata! Stawcie mojego brata! O nie! Stawcie mojego brata! O was dopadę!
A, o, dobre. Dobry totem.
O, poziom akurat.
O. Nas chociaż trochę uratowało. To jest po prostu trudny Aha. O! No nie! Znowu! Znowu zdobyliśmy poziom. Nie no. Tak to ja się nie będę bawił. Aha!
Tu masz strzały.
Ja mam jakąś pelerynę.
Peleryna? Dostałeś? Dobra, no to dobrze.
Ale... Nie no, patrzcie widzowie.
Mhm.
Biorę sobie... Mam...
A, tą pelerynę.
O, patrzcie, świniątko.
O, kozak.
Wkładam. Patrzcie, jakie to słodkie.
Mhm, rzeczywiście słodkie.
Dobra. O. Nie no, spadł mi dynamit.
Mhm.
Świniaczka jest słodka. A, ale o, teraz będzie fajnie. O, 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 ha, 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 ale zobiki. Zdejmę sobie świątko. Słodki jest, ale co to?
Hmm?
Co to? Co to? Co to za Aha, bolida! Gwiezda ona! O, nie. Nie bez... Oho. Rzuciłem im. A.
Nice. Bierz, bierz, bierz.
Ej, mogę ja.
Spoko.
O, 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 aha, a, nie, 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 nie.
O. Padłem. Aha, ulecz się. Spoko.
Tylko ja muszę się trochę uleczyć. Dobra, Mati, ale dobrze, że ja nie padłem.
O.
Więc...
Bardzo dobrze się stało. Dobra.
Przywalę z tego! Widzieliście to?
Mhm.
Ale to było potężne! Chciało im mnóstwo ataku zadać.
Dobra, tutaj będą mopki. Mhm.
Nie! Czekaj, ja idę tam. Czekaj.
Tam jeszcze są mopki, wiesz? Tam, tam, tam. O, dużo ich.
A, ile ich tu jest? Aha! Jest tu ich dużo.
Ale mam prośbę do ciebie teraz. Proszę, nie używaj tej różdżki, wiesz? Żebyś sobie zachował po prostu duszę na bossa. Wiesz, bo zobacz, że masz mało.
Pokaż.
Tu masz duszę, widzisz? Tutaj, w tym miejscu. I masz ich tyle. No nie?
Ej, to mało.
Mhm. Dlatego, a dostajesz duszę, jak pokonujemy mopki, więc po prostu do bossa nie używaj sobie, żebyś pozbierał te dusze, ok?
A co się stanie, jak pozbieram
To będziesz mógł tego na bossie więcej używać, wiesz?
duszę?
Zobacz, widzisz, tu masz +1, +1. Dostajesz. Ale jak to będziesz używał, to ten, to spoko. O.
Ej, ja mam tych dusz właśnie coraz więcej. Ej, cwaniak. A nie, no patrz! Patrz, nawet nie muszę się leczyć.
Bierzesz?
Tak. Dobra. 1 na 2 trzecie. Trzeba zasilić. Ma magiczne latanie, widzowie. No, nawet nie muszę się leczyć. Nowy cel goń, ale też osadnika widzowie. Więc w tym momencie jest zaopatrzenie. Ty. Ja biorę.
Bierz, bierz, bierz.
Nie, bierz chlebuś.
Wziąłem chleb, ty bierz strzały.
Jest chlebek. Ej, te dusze są fajne. A co mi dają dusze?
No po prostu to jest taka mechanika, to jest taki...
O.
Takie...
Nie no, nie.
Masz ich więcej wtedy. I możesz używać więcej tego czaru.
Jocie, jakie słabe miejsce. Nie no. Ej. Patrzcie, widzowie. Dobra. Nawet. Patrzcie, widzowie, dam się im obić. Możecie mnie bić. Możecie mnie bić.
O, może tu się przejdziemy? Trochę jeszcze duszek nazbieramy. Mówiłem, że do celu, ale w sumie do dusze by ci się przydały. Więc tu możemy trochę na bok, wiesz, sobie podejść.
Nie no, nie zdobyliśmy, widzowie. Widzieliście, widzowie, tyle mobów, a nie zdobyliśmy ani jednego tego poziomu. To jest trochę dziwne. Ale skoro tutaj są te niższe wieże, nawet się nie muszę leczyć.
No, tu coś powinno być.
Ale... O, ej, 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 ej.
Au. Padł prawie.
Aha. Mam tych dusz. Mam troszkę więcej niż połowę moich dusz. Więc całkiem spoko, Mati. A co to jest?
Poziom. I exp.
Poziom?
Czyli jak to będzie całe, to wtedy dostajesz poziom. Mhm. Tylko cyklonu. Nie, na golemach jeszcze dostaniemy sporo tych duszek.
Nie no. Golem.
Dobra.
Widzę. I on jest jakiś zaklęty. Halo. Halo. Co? A, pewnie jakiś zaklęcio.
Ale spływa, okej.
Nie no, patrz.
Nie, trochę bije, ale dobra, jest git.
Patrz. Legenda. Aha. O, szybko patrz.
Ładnie. Aha, o, skrzynka. Czemu nie?
On jest słaby. Na naszą... Kolejny golem czerwieni. Tu rzucę mu to TNT. Nie no. Nic mu to nie zadało.
Chyba trochę dostał. Dobra. Poganiam go trochę, spoko.
Ej. A, no to troszkę się...
Ała, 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 trochę mnie to boli. Okej, dobra.
A go to jeszcze boli.
Jeszcze bardziej, nie? Jeszcze bardziej go to boli, tak jest.
Ej, pa, ile on dostaje tego? To klikam cały czas.
No patrz, nie rusza się. O.
Nie wiem właśnie.
Zepsuł się, zbugował się na chwilę.
Nie, no zbugował się. Jest po prostu słaby golem. Nie no, patrz.
O jest, mamy to. Okej.
O!
2 TNT.
Dwa TNT, jocie!
Okej, kolejny golem.
O, o.
O! Poleciały za nim.
O.
Ała.
Czekaj. Ja go pilnuję. Żeby... O.
Kurczę, przez przypadek użyłem...
Ile tutaj tych, wiecie.
Przez przypadek musiałem użyć tych, wiesz?
Tu to jest... O, a no ślepy zaułek.
Znaczy...
Po prostu golemy go bronią. Te golemy są fajne. Ja je tak ubijam.
Ale wiesz co, chciałem za to dostać duszę, a z tego dusz nie ma dużo, a mam taką umiejkę na zbroi, która mi używa artefaktów. A dobra, tu jeszcze zdobędziemy dużo dusz, spoko.
Mogę?
Dobrze jest.
To jest przywoływacz.
Tak jest. No, dawaj, okej.
Aha. Dobra. Tutaj jest ten kościół, który golem z czerwieni. Tu. O, pokonam go. Patrzcie. O. Halo. O. Nie no. Nie no, nie ruszę się. O, ej, spływa.
Mamy to, okej. Mhm.
O, on jest za słaby, żeby mnie pokonać.
Oła.
No, dobra, niewiele to dało.
Ten jak klepie, jasny gwint. O, dobrze.
Patrz. O. I mogę ja pokonywać moby, bo zdobywam za to duszę.
Możesz, możesz. Znaczy, wiesz co, jak ja pokonam, też zdobywasz, ale spoko, dam ci więcej mobów.
No i tak mi się. Ja mam taką falę. O. Powiedziałem coś po angielsku, ale nawet nie wiem, co powiedziałem.
Aha. Bo ta gra pokazuje, ile metrów kwadratowych jest z tego do tego moba. Czego ubić? Ciężka kusza. Nie no, słaba mikstura, widzowie. Teraz nam się...
O, z tym pomóż, bo on jest wredny. Dobrze.
O. O! Ten jest bardzo, bardzo, bardzo. Pokaż, tu jakiś boss? Czy tylko przywoływacz?
Nie, wiesz co, te tarczowniki są mega
Nie no. Przywoływacz jest słaby.
problematyczne.
Mam prawie pełno tych dusz. Jeszcze tak.
Ładnie. Aha.
Ty, ja biorę strzałki, ty, te, a, dobra. Się nie najadłem tym chlebkiem.
To ja mogę brać chleb. O, sorry. O, jesteśmy już.
A, sorki.
Dobra. O, tu jeszcze będzie dużo tych duszyczek.
O, i, ej, ile, auć. Ty nie dostajesz dusz.
Mhm. Ja już mam max, ale ty będziesz miał za chwilkę max.
Ty masz max.
Ja tylko muszę uważać, żeby nie spaść na HP i będzie ok. Będziemy mieli max na bossa.
Tak. Mam już. O. Nie on jest taki cwany.
Mhm. Ała. A, dostałem.
Czekaj. Chodź, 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 chodź!
O.
Chodź!
Ale wiesz co, na...
Dobra.
O nie! O nie, teraz on się bardziej skupia.
A i użyłem tego przez przypadek, dobra. Dobra, ale...
Jejciu.
Co to?
Nie.
Okej, mieczyk.
Pałacz. Dynamit mam. Dynamit się przyda na tego.
Mhm.
Na moba. O nie. Chcę mieć pełno dusz, widzowie, na bossa. Zaklęty grabieżca. Kolejny zaklęcioch, widzowie. Musimy mieć pełno na bossa.
Mhm. Mhm. Już zaraz będziesz miał pełno, no. Ja sobie odnowiłem. Chcesz kliknąć? Gituwa.
A
Mm.
chodźmy, bo my gdzieś, my mamy szansę iść.
O! O, żeby nie spadł niżej.
O, oni są troszkę mocni, nie rozumiem, dlaczego tu nie ma przywoływacza.
Dobra, dobra.
O, to jest jakiś domek.
O, spalił się.
To jest pewnie jakiś kościół.
Mhm.
Myślisz, że to jest kościół, czy jakieś sanktuarium?
Domek, kościół, sanktuarium bardziej pasuje.
No.
Sanktuarium, tak.
No. Moim zdaniem to jest taki... Co jest grane?
Tu trzeba przeskoczyć, wiesz?
Co to jest?
Przeskoczymy tutaj.
Czekajcie, bo... O, nie, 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 nie!
O, dobra, przywołuję wszystko.
A.
Jest git, jest git, jest git. Dobra, gotów? Dawaj.
O, czekaj, ja mam max.
Musiałem tu przyzwać, bo było słabo. Masz max, no.
Nie no. Nie no, mam max.
Bardzo dobrze.
Teraz ty musisz dostawać. O! Tu jest tego dużo, patrzcie. Tak, bo ty musisz mieć mnóstwo dusz.
Mhm. Ale ja mam tą kuszę dusz, ona mi sporo da.
A! A, mam, aj.
O, jasne. Dobra, tutaj musiałem przyzwać. Trochę się stykałem, więc przyzwałem. Dobra, jest ok. Dobra. Tu sobie przyzwę po prostu pszczółki na spokojnie.
Nie, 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 nie. Nie, nie.
Ładnie.
Oho, ho. Oho. Teraz mamy... Dobra. I idzie łatwo.
Nie kracz, nie kracz, jest ok. Jest ok. <clears throat>
Niestety. Ej, ile z tego tu jest? Czekaj, ja muszę ich też strzelać z daleka.
No, dobra.
Ej. Ich tu jest dosyć dużo, więc zaraz ich tu nie będzie dużo. Właśnie o tym mówiłem. Wysadziłem im dynamit, teraz ich jest mało. Bo i nie. Halo. Ej, chlebuś! Ty podniosłeś.
Ja go wziąłem.
A, ty go wziąłeś. Dobra. Chlebuś na następny chlebuś ty mi dasz.
Dla ciebie. Dobra.
Tak. Z tym na kanapka ty mi dajesz. Tak. Następną chałkę ty mi daj. Strażnik królewski, on jest mocny, widzę. O. Nie. A, spadnie. Spadnie.
Dobra.
Co, o, co, o.
Tu będzie bosik niedługo. Uważaj na niego. Jest wredny.
Mamy Max. Mamy Max.
Mam też max. O, możesz mięsko sobie wziąć.
Ale powiedziałem mamy Max. Nie powiedziałem mam Max, tylko powiedziałem mamy.
Aha. A. Mamy. Okej, mamy. Tak jest, tak jest.
O!
O.
Ej, co? Nie na schodach! Nie róbcie mi takiej atmosfery na schodach. Możecie mi tak robić, ale nie róbcie tak na schodach. No proszę. Żeście tak nie robili na schodach. To jest...
Dobra, tutaj.
Tu! Tutaj będzie boss.
Okej, i używaj sobie na spokojnie tego.
Mamy... Ta.
Tak często jak możesz używaj tych umiejętności, dobra? Ja też będę się starał używać ich bardzo często.
Tak. Tu już jest boss. O.
Dobra. Ja chyba otworzę po prostu, wiesz, strzelania w tego złosadnika. Chcemy go szybko ubić. Nie przejmujemy się nim, nie? Chodź tu, gościu. O nie, nie trafiłem.
O nie, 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 o nie, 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 nie.
Dobra. Możesz na spokojnie używać artefaktu, wiesz?
O nie. Tak. Jocie. Jocie, jakie to serce kresu jest wredne. Nie, nie no, co ty? Co ty robisz? Ach, co? Nie, ono się tepa. Ono się tepa. Jeju. Jeju. A ej, nie tepa się. Nie tepa się, bo mu zablokowałem teleportację.
Zobacz, z tych gości możemy mieć... O, spadłem.
Co? Co jest grane?
Spoko.
Co to jest?
No, jest okej, jest okej.
Nie, nie no. Nie no, ja z nim nie dam rady wygrać.
Dobra, użyję tych.
Mamy go. Nie, o, tu, uciekł.
Nie. Nie.
O, tu, dobra. <clears throat> Dobra.
Oho!
<clears throat> Okej, teraz podejść troszeczkę bliżej. Dobra. Trochę dostał. Teraz nie wejść w to.
O, o, o! Czekaj, bo
Cudo.
o, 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 o!
Teraz unikać promieni.
O, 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 właśnie o tym mówiłem.
Mhm.
Właśnie o tym mówiłem!
Jest spoko, jest spoko.
Mati. Ha, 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 ha.
Używaj tylko umiejek, prośba. O! Dobra, znalazłem miejsce, gdzie cię mogę podnieść. Super.
Dobra, dobra, możesz mnie podnieść, więc spróbowałbyś.
Dobra.
Nie, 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 nie.
Uleczyłem się. Użyj tego.
A, B, B. Czym ja mam to użyć?
Aha, aha. Unikaj, unikaj teraz. O. Dobrze było, ale o, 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 o.
A, dobra. Więc nie no, ma mało życia. Dobra. Czekaj, Mati, no.
O, nie podchodź do mnie. Dobra, ubijają go.
A.
Podnieś się. Jesteś, dobra. Jesteś online.
Więc tak się po...
Ubijemy go. <gasps> Ubiliśmy go.
Je!
Ubiliśmy go!
Ej, ej, co to?
Coś się dzieje.
Ja cię.
Co się podziało?
Coś. Co to?
Podnieś sobie, podnieś sobie.
Co tu się zadziało? Aha.
O, odblokowało się przejście, się odblokowało, okej.
Wow. Ty nie wiem.
O, w końcu.
No.
Nie, kolejna faza?
Co? Co? Jeju.
Co się dzieje?
Ej, co się dzieje? Co?
Okej. Wybuchło to ten kryształ endowy, czy co to było?
Co?
Arcyzłosadnik. Wróg osadników został pokonany.
Więc co? Co to będzie? O nie!
Wspaniali bohaterzy uratowali świat i zwyciężyli nad złem.
Co to jest?
Dzięki tobie.
What?
Dzięki tobie. Powrócił pokój.
Powrócił pokój na razie. Co? Nie, nie gadaj.
Kryształki knują.
Nie.
I co teraz? Halo? Kiedy to się skończy?
Nie wiem. Kryształ powróci w dodatkach.
O nie. O, dobra widzowie, jest! Wreszcie! Dobra, Mati.
Uuu, to był dobry boss.
Noc! Ale ostatni raz przechodzę ten poziom, widzowie. Opening. Opening. Proszę coś dobrego, proszę. No, dobra. Dobra, nie potrzebuję nic dobrego. A właśnie.
Laska błyskawic, nice.
Mam laskę.
O, przygodowy.
Nowy poziom przygodowy, wrogowie mają ciężką rękę i niełatwo ich pokonać.
O.
Nowe zaklęcia wrogów, nagrody mają większą wartość, dostępne nowe wyposażenie i artefakty.
Spoczko.
Czyli mamy nowy poziom trudności.
Mhm.
Czekajcie. A?
I masz nowy slot. Możesz tam więcej wrzucić.
Tak! W ogóle
Czekaj, on się zmienił? To jest inaczej.
no jego dom się zmienił. Patrzcie, widzowie, dom Stefana się zmienił. Nie no,
Tu chyba trawy nie było wcześniej.
dom
To też jest większe.
to też jest większe, to jest normalne.
To chyba się pozmieniało. Słuchaj, a może się zmieniła ta?
Coś się...
Może się otworzyło tutaj?
Czekaj, ja sprawdzę.
Sprawdzisz? Nie, to zostało tak, jakie było.
Nie, trzeba pewnie ostatni poziom odblokować. Widzowie, to by było na tyle. Wpadajcie na kanał Całość Lobis i do jutra.
Dzięki, do